O! Poszło.
Nie no, sram.
Kot Briketa? Nie, bo to boli.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Odsuń się.
Nagrywaj to.
Fucking shit!
I teraz to.
Nie będzie.
Nie, to nie boli.
Ja to zrobię tak, że nie będzie.
Mi to robił w szkole na tym, na korytarzu.
Ej. Jak ci
Odejdźcie trochę od tego.
To może ja sobie pójdę.
Ale nie.
Nie, to naprawdę.
Nie, ja sram.
Nie chodź.
Jezu, nie sraj.
Krew się poleje.
Bo on sra.
Wiesz, że jest wszystko nagrane, jak paniasz?
No i chuj.
Wszystko będzie na YouTubie dzisiaj. Wstawaj.
Nie.
Odcinek.
Nie, bo jeszcze.
Dam ci linka jeszcze.
Dobra.
Chodź, no młody, chodź.
<laughs> Dobra.
Ja zaraz muszę spadać, no chodź tu.
Fuck.
Nagrywa się już?
No dawno.
O tak właśnie.
Cześć.
Czekaj, no.
O!
Nagrało się?
O jednego mniej idziemy, po nowego.
A.
Oła, ale...
Sorry. Ale nie nagrywaj w ten sposób, bo do chuja obraz będzie.
Cichek.
Czekaj.
Przepraszam.
Nie, nie, patrz.
Srata to...
Jak to jest ten?
Przeproś, na YouTube'a już. Przeprosiny. Hop.
Czekajcie, sobie to jeszcze zrobię.
Cały suchar team przeproś już.
Przepraszam.
Pomyłka.
Przepraszam, jakie pedini.